Witam serdecznie w kolejnym odcinku P S News. Takie tygodnie to ja lubię. Po pierwsze, zeszłotygodniowe premiery pozamiatały. Mieliśmy dwójkę naprawdę mega fajnych gości na naszych streamach, czyli jedną z najlepszych cosplayerek w Polsce, bardzo utalentowaną Margaret, oraz Bartosza Lewandowskiego z Roboto Global, z którym, e, przez trzy godziny rozmawialiśmy o tym, jak się tłumaczy gry na język polski oraz jak, e, tworzy się i nagrywa do nich dubbing też naturalnie w naszym języku. Polecam oba te streamy, zwłaszcza ten o dubbingu, bo, e, już teraz wiem, że temat ten powróci jeszcze raz kiedyś, usiądziemy z Bartoszem, jeszcze raz, e, porozmawiamy. Trzecią rzeczą w ostatnim tygodniu były dłuższe prezentacje, którymi się także zajmiemy, więc tradycyjnie usiądźcie wygodnie i zapnijcie pasy. Zapraszam na P S News, lecimy z tematami. Wysyp tygodnia zaczynam naturalnie od D L C do Horizon Forbidden West o podtytule Burning Shores i zajawiam od razu, że ten dodatek jest bezpośrednią kontynuacją fabuły, więc jeśli jeszcze, e, ktoś nie skończył podstawki, to właściwie cała jego zawartość jest w dużej mierze wielkim spoilerem. Tak więc, e, to jest ten moment, w którym przeskakujecie ten fragment albo go oglądacie dalej. Nowa przygoda zaczyna się od kontaktu Sylensa, który wyjawia, że wbrew temu, co wszyscy myśleli po końcowych wydarzeniach w grze, okazuje się, że przy życiu został jeszcze jeden z Zenitów, niejaki Walter Londra. Y, Możemy go określić jako nieufny, narcystyczny ekscentryk, więc wiadomo, że spotkanie z nim będzie należało do tych, y, super wspaniałych. Aby go odszukać, dziewczyna udaje się w okolice dawnego Los Angeles, które po sejsmicznych aktywnościach zmieniło się właściwie w mały archipelag. Na miejscu Aloy spotyka inną wojowniczkę z plemienia Quen o imieniu Seyka, no i dziewczyna stara się odnaleźć zaginionych członków załogi, w której znajdowała się także jej siostra. Cel obu bohaterek jest więc zbieżny poniekąd, co oznacza kolejną przygodę w świecie Horizon. D L C Burning Shores to takie znaczące rozwinięcie tego, co było w podstawce, jednak z racji miejsca, w którym się odbywa, naturalnie dzieje się ono w nieco mniejszej skali. Są nowi przeciwnicy, nowe modele broni, też takiej przyszłościowej super. E, też ciekawostka, oprócz mechanicznych zwierząt możemy teraz korzystać z przemieszczania się za pomocą specyficznej motorówki. D L C trochę mocniej także stawia na zagadki terenowe i tutaj na przykład można wskazać strzelanie w odpowiednie miejsca harpunami, które potem tworzą platformy, dzięki którym dostaniemy się wyżej. Naturalnie highlightem są nowe maszyny, a zwłaszcza ptak, który potrafi także zanurzyć się w wodzie. O pięknych chmurach już pewnie słyszeliście i są naprawdę ładnie wykonane. No i generalnie D L C pokazuje, że pomimo tego, że i tak Horizon Forbidden West już teraz jest bardzo ładną grą, no to jednak tę poprzeczkę da się podnieść jeszcze wyżej. Tak na marginesie myślę, że w następnym tygodniu jeszcze raz wrzucę Burning Shores na stream, w sensie nie w tym, tylko w następnym, i bo chcę po prostu wrócić do tego świata i zobaczyć jeszcze trochę, co tam się kryje w tym, nazwijmy go, rozpękniętym Los Angeles.
I zanim zacznę o kolejnej grze, słowo ostrzeżenia, jeśli boicie się rozpadających się w H D zombie, proponuję przeskoczyć ten fragment, tutaj zostawiam moment na przeskok. A dla tych, którzy nie wiedzą, Dead Island dwa była do tej pory jedną z tych gier, które istniały jako taki swoisty mem w internecie za sprawą tego, że była ona robiona od wielu, wielu lat. Historię jej powstania na bank przybliży nam za jakiś czas na przykład na YouTubie kanał Gamers pisane przez V, a ja spieszę z informacją, że klątwa została zdjęta, gra miała swoją premierę i okazała się bardzo fajną produkcją. Historia jest tu w sumie prosta, grupa bohaterów wsiada do jednego z ostatnich transportów lotniczych uciekających z zainfekowanego L A, ale naturalnie zombie są już na pokładzie, więc dochodzi do katastrofy. Przeżywa tylko jeden z bohaterów lub jedna z bohaterek, czyli ten, ta postać, w którą wcielamy się my. Nie bez perturbacji opuszczamy miejsce katastrofy, a następnie idziemy na miasto szukać sposobu, jak się z tego koszmarnego miejsca wydostać. Miejscówki w grze podzielone są na osobne, średnio duże lokacje, które, tak jak widać, są kolejnymi częściami rozpoznawalnych dzielnic Los Angeles. Czyli nie jest to otwarty świat, a takie średnio, tak jak mówiłem, większe, skrojone na miarę lokacje. Więc y, łazimy po okolicy, pchamy fabułę do przodu i zwiedzamy tym samym kolejne miejscówki. To akurat jest bardzo spoko, bo lokacje są świetnie zaprojektowane i przemierzanie kolejnych budynków czy ulic jest taką przygodą samą w sobie właściwie. Także postaci, z którymi wchodzimy w interakcję, są bardzo fajnie wymyślone i właściwie wszystkie zapadają od razu w pamięć. Drugim głównym założeniem gry jest walka z zombie. Jest ona, przynajmniej moim zdaniem, bardzo fajnie zrobiona. Słowo klucz: fizyka, czyli zależy w co i gdzie uderzymy, zombie odpowiednio na to zareaguje. Dodatkowo rozpadają się one zgodnie z tym, jak je okładamy, więc tym też się można właściwie trochę pobawić. No i też walka z nimi dzięki temu, że jest ich taka bardziej ograniczona ilość pojawiających się na mapie, no to jest o wiele bardziej, określiłbym ją taką personalną i bezpośrednią. Gra nie jest jakoś niesamowicie trudna, więc pomimo zagrożenia, jakie niosą ze sobą nieumarli, możemy puścić wodze fantazji w temacie kreatywnej rozwałki. Wspominałem o tym kilka razy wcześniej, nie jestem super fanem gier, w których biała broń ulega degradacji i zniszczeniu i też taki tutaj system występuje, aczkolwiek muszę oddać Dead Island dwa, wszelakie pałki, miecze, kilofy, noże czy inny wykręcony dostępny tutaj oręż jest wystarczająco wytrzymały oraz tani do naprawienia, że nawet jak musimy na chwilę przerzucić się na jakiś inny model, no nie jest to po prostu uciążliwe. Całą grę można także przejść łącznie w trzyosobowym koopie. Osobiście najbardziej podobał mi się luźny ton tej gry. <laughs> I nóżka. Panna młoda. Damn!
No, powiem szczerze, że to będzie gruba akcja. Henrietto, przestań, przestań, nie zmuszaj mnie do tego. Więc jeśli szukaliście nieco innej, nie tak bardzo wymagającej skillowo, nieco mniejszej w skali, ale nastawionej na luźną zabawę gry z bardzo ładnie wykonanymi miejscówkami, no to Dead Island powinna zdecydowanie znaleźć się albo na waszym radarze growym, albo z automatu w waszej kolekcji. Mi się zdecydowanie podoba ta produkcja, może nawet pokuszę się o platynę. W zeszłym tygodniu miała też premierę specyficzna kolekcja kultowych już pierwszych sześciu odsłon Final Fantasy w kolekcji Pixel Remaster. I zajawiam od razu, że gry te wrzucam na czwartkowy stream, bo z jednej strony fanom serii no, raczej nie trzeba mówić, czym są te gry, a z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że młodsi gracze no, nie do końca mogą kliknąć z tym, co widzą właśnie na ekranie. Plus o ile wszystkie gry otrzymały zunifikowaną czcionkę, możliwość wyboru klasycznej i nowo zaaranżowanej muzyki, sporo bardzo fajnych ułatwień, takich jak mnożniki zdobywanych punktów doświadczenia, czy na przykład w zależności od odsłony serii punktów umiejętności, to jednak nie mają one polskiego tłumaczenia, więc znajomość języka angielskiego jest tutaj bardzo ważna, aby w ogóle cokolwiek zrozumieć. Dodatkowo jest to sześć gier, więc postaram się pokrótce opowiedzieć o każdej z nich, a myślę, że cztery godziny będzie wystarczającym czasem, aby, jak to się mówi, liznąć temat. Gry w tej kolekcji są dostępne w wersji cyfrowej i teoretycznie też jest, a właściwie była możliwość dorwania ich w pudle, ale teraz już raczej była, bo można je znaleźć na aukcjach, no bo pierwotnie została ona wypuszczona jako takiego swojego rodzaju ekstra rzecz, na którą zapisy były jeszcze przed premierą. Niemniej Final Fantasy Pixel Remaster to kawał growej historii, więc myślę, warto zainteresować się tematem. W ubiegłym tygodniu odbył się też kolejny pokaz, tym razem ponad trzydziestominutowy, szóstej części Street Fightera. I zanim opowiem w skrócie, co tam pokazano, to zajawiam od razu, że możecie sobie ściągnąć demo gry zarówno na P S cztery, jak i P S pięć. I też od razu mówię, że zanim rzucicie się w wir walki, przynajmniej na P S pięć sprawdźcie w opcjach grafiki, aby przestawić sobie na wydajność. Powoduje to, że gra śmiga w sześćdziesięciu F P S-ach, co akurat w tym przypadku jest, myślę, wielce wskazane. I teraz w demo w opcji World Tour można sobie moment pośmigać po mieście, ale nie ma tu możliwości zapisu, więc najlepiej pograć sobie jednym ciągiem, aczkolwiek naszą postać, którą tam sobie wymyślimy, można później wykorzystać w pełnej wersji gry. Oprócz tego w demo możemy powalczyć sobie Ryu albo Luke'em na jednej z aren przeciwko komputerowi lub drugiemu graczowi. Wracając do prezentacji, polecam zobaczyć sobie całość, bo Street Fighter sześć jest mega dobity pod kątem zawartości. No, pierwszy przykład z brzegu. Wspominałem o tym, że możemy, a właściwie musimy stworzyć swoją postać. Bierzemy więc udział e, tym samym w trybie fabularnym w mieście. E, możemy na przykład wyzywać przechodniów do walki i są całkiem skorzy do tego. E, I jest to jak najbardziej okej, ponieważ Metro City, w którym odbywa się gra, jest właściwie taką capcomową wersją Nowego Jorku, a po tym jak były burmistrz Haggar ogarnął różne gangi i przestępców, zrobiło się tu znacznie milej, aczkolwiek szalejąca wcześniej przestępczość spowodowała właśnie, że mieszkańcy są zahartowani w boju, więc przyjacielski sparring na chodniku nikomu tutaj nie robi problemu. No oprócz tego możemy kupować jedzenie, ubrania, walczyć z kilkoma przeciwnikami naraz, zwiedzać okolice, podejmować się różnych zadań i też, co jest fajne, spotykając innych bohaterów szóstki, uczymy się od nich technik, dzięki temu, więc chcąc czy nie chcąc, uczymy się nimi grać, tak aby potem w trybie multi lub versus mieć po prostu świadomość tego, jak daną postacią sterować. Miasto jest duże, ma mnóstwo zakamarków i poukrywanych sekretów, możemy nawet wstrzymać na przykład czas, aby pomóc sobie lekko w walce. A wraz z rozwojem fabuły, z tego co rozumiem przynajmniej, można nawet później zmienić całe miasto. Ilość możliwości jak na bijatykę jest tutaj faktycznie bez precedensu. Z kolei w trybie Battle Hub wbijamy do takiego najbardziej wypasionego salonu gier, w którym możemy walczyć z innymi graczami, nie tylko głównymi bohaterami, czy raczej zawodnikami szóstki, ale także naszym awatarem, który wcześniej stworzyliśmy. Możemy nawet pograć sobie w klasyczne odsłony za pomocą automatów. Nie mówiąc już na przykład o tworzeniu własnych klubów, czy jakichś tam nawet koszulek, no możliwości jest absolutnie w opór. I co jeszcze? Wprowadzono na przykład także liczne opcjonalne sygnały dźwiękowe, pomagające określić nie tylko odległość pomiędzy zawodnikami, ale także to, w jakiej płaszczyźnie zadawane są ciosy. Dodatkowo dostępne są tutoriale dla każdej z postaci, każdego ciosu oraz kombinacji, którymi dysponują, więc to jest mega rozpracowane. Można nawet spowolnić grę podczas treningu, aby wyczuć odpowiedni timing ataku. I powtórzę to jeszcze raz, ilość rzeczy pobocznych umieszczonych w tej grze jest po prostu abstrakcyjnie duża. Zajawiono także dodatkowych zawodników od razu, którzy pojawią się pierwszego roku po premierze gry. Rashid dołączy do gry latem, Aki na jesieni, Ed po nowym roku, a Kuma natomiast następnej wiosny. Sprawdźcie sobie całą prezentację, link wrzucam do niej do opisu. Ściągnijcie sobie demo koniecznie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Moim zdaniem to będzie najlepszy jak dotąd Street Fighter, a kto wie, czy nie najlepsza bijatyka dwa D, która do tej pory trafiła na konsolę, chyba że panowie z NetherRealm Studios mają na to jakąś odpowiedź. Mam nadzieję, że mają. Szybkie newsy, które są szybkie, tradycyjnie dopełnią nam zestaw informacji i też polecę szybko, żeby nie przedłużać. Wspominałem o możliwości ściągnięcia demo S F sześć, ale jak poszukacie, można też zaciągnąć demo King of Fighters piętnaście. Dostępnych jest w nim kilku zawodników, więc można sobie sprawdzić, jak śmiga ta wydana niespełna rok temu klasyczna bijatyka. I też wrzucam wam w opis link do Immortals of Aveum, czyli tego F P M-a, o którym mówiłem w zeszłym tygodniu. Materiał jest o tyle ciekawy, że jest to właściwie sześć minut niczym niezmąconego gameplayu pokazującego walkę, menu ekwipunku i segment takiej mini zagadki logicznej, która kończy się walki z takim jakimś mini bossem. W sumie szanuję takie podejście, samo mięso, zero spulchniaczy czy innych konserwantów.
dwudziestego czwartego kwietnia szukajcie update'u do Cult of the Lamb o podtytule Relics of the Old Faith. Update jest spoko, bo raz, że darmowy, dwa, że dorzuca do gry nowe relikty, jak na przykład zamrażanie czasu, nowe ciężkie ataki dla niektórych broni, nowych wyznawców, nowe budynki, photomode, nowe krucjaty, no, bardziej wymagających bossów, generalnie jeszcze więcej fajnego, okultystycznego chaosu. Update'em, który natomiast już jest dostępny, to ten do Dying Light dwa. Gut Feeling wprowadza do gry poprawioną fizykę i system zniszczeń zakażonych, transmogryfikację, czyli wizualną zmianę ciuchów przy zachowaniu ich oryginalnych parametrów. Można upgrade'ować schematy broni, są także i dodatkowe kostiumy. Update jest darmowy, jak mówiłem, więc można ściągać, grać, ciąć, kopać, bić. Można to wszystko robić. Potwierdzono datę premiery Oxenfree dwa Lost Signals, będzie ona miała miejsce dwunastego czerwca. Przypominam, że gra jest swoistą taką paranormalną przygodówką, która bardzo duży nacisk kładzie na aspekt narracji i rozmów pomiędzy bohaterami. Inna sprawa jest taka, że pierwsza część, którą często można dorwać za kilkanaście złotych w PlayStation Store na różnych wyprzedażach, też była bardzo fajną produkcją. Gra posiada bardzo fajny klimat i można też przy okazji się angielskiego nieźle przy niej poduczyć.
Gone back to the past. We're alone.
I teraz dwie zapowiedzi gier, na które osobiście czekam w stanie niesamowitego wiercenia się na krześle. Mam nadzieję, że to widać. Udostępniono pierwszy trailer Blasphemous dwa. Dla przypomnienia zajawiam, że jest to Dark Fantasy Metroidvania, w której wcielamy się w potępionego rycerza walczącego o odkupienie, a właściwie starającego się powstrzymać nadejście pewnej istoty. Nie będę tutaj zdradzał więcej, bo może nie graliście jeszcze w jedynkę. Opowieść, jak widać, rozgrywa się w mrocznym, przepełnionym religijnym symbolizmem świecie, pełnym potworów i demonów. I to, co mi się najbardziej podoba, z tego co widzę przynajmniej, to to, że gra dalej jest utrzymana w retro stylu, jak część pierwsza, ale główny bohater znacznie zyskał na swojej mobilności. Premiera gry jest planowana na koniec tego lata i co ciekawe, na P S pięć. Nie ukrywam, że jaram się totalnie w opór, no bo jedynka jest jedną z moich ulubionych gier tego typu, więc też polecam ją sprawdzić. Drugi materiał dotyczy Remnant dwa, a dokładnie klasy Handlera, czyli pana i jego psa. Piechu nie tylko gryzie demony w tyłki, ale także dzięki temu, że jest przy nas, powraca mu zdrowie, też i nam. Nasza więź z nim powoduje, że Piechu potrafi korzystać ze smoczego serca, aby nas lub kogoś innego podnieść z kolan, gdy padnie. Możemy wydać mu polecenia ataku, obrony, wzmocnienia, agro dla grupy, Dogo może zawyć, co też podbija całemu teamowi moc, plus na przykład obniża on obrażenia od Friendly Fire, co świetnie sprawdza się podczas grupowych wypadów. Reasumując, wiem już kompletnie, jaką klasą będę grał w Remnant dwa, uwielbiam psy, dziesięć piesełów na dziesięć, dziękuję, tyle w temacie.
I taką w sumie mam jeszcze ciekawostkę, którą doczytałem w serwisie Push Square, może was to zainteresuje. Wspominałem o tym, że dwudziestego piątego maja w końcu ukaże się The Lord of the Rings Gollum i okazuje się, że twórcy postanowili mocno pójść w klimat i postarali się nagrać dużą część dialogów poszczególnych postaci w języku elfim, czyli Sindarin. Aczkolwiek postanowili, że część z tych dialogów znajdzie się w grze bazowej, ale jak chcemy je mieć wszystkie, trzeba będzie zaopatrzyć się w najwyższą edycję gry. Nie mnie oceniać ten ruch, ale widzę już teraz, że nie wszystkim się to spodobało.
Salt, attends! <clears throat> Bon, commençons.
Udostępniono kolejny trailer z ósmej odsłony serii Tekken, tym razem pochodząca z bogatego domu arystokratka Lili otrzymała swoje dwie minuty. A jako że nigdy nie mainowałem tej postaci, zaryzykuję stwierdzenie, że zachowuje się ona bardzo podobnie do tego, jak wyglądało to wcześniej, aczkolwiek teraz jest tu jeszcze więcej obrotów w poziomie i w pionie.
Une excuse pour quand tu perdras.
うっさいわ。それはこっちのセリフや。
Dajcie mi już tego ósmego Tekkena, bo chyba zwariuję.
Adieu.
A na koniec zostawiłem coś, co na pewno się wszystkim spodoba. Jest to reklama takiej logiczno-zręcznościowo-lemingowej Shiba gry o tytule Humanity. Reklama jest piękna, przywodzi na myśl klasyczne materiały promujące PlayStation pierwsze i mnie się bardzo podoba. Gra będzie dostępna szesnastego maja i będzie częścią oferty P S Plus na poziomie Extra oraz Premium. To by było tyle w tym tygodniu. Żegnam się bez żalu, bo myślę, że <laughs> każdy ma aktualnie w co grać, a ten tydzień przyniesie kolejne fajne produkcje, między innymi na przykład Rudy Jedi dwa. Taka gra będzie także i u nas na streamie, więc wypatrujcie jej w okolicach końca tygodnia. Do zobaczenia więc w kolejnych newsach, na naszych live'ach we wtorki, czwartki i piątki. Piąteczka, żółwik, cześć, na razie. Do zobaczenia.